Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w nietypowym dniu dla wszystkich fanatyków piłki nożnej. Jest on nietypowy, ponieważ mamy dzisiaj 31 stycznia, co oznacza ostatni dzień okienka transferowego. No i na pewno dzisiejszy dzień zapadnie nam w pamięci z okazji, z powodu jakichś ciekawych transferów, do których na pewno dzisiaj dojdzie, jestem o tym przekonany, tak jak to w ostatnich latach się działo. Tak więc dzisiaj jest, no tak jak powiedziałem, deadline, czyli kluby mogą po raz ostatni spróbować kogoś ściągnąć i właśnie dokonać jakichś transferów. No, w ostatnich latach ten dzień był naprawdę ciekawy, na przykład w te lato, jak wiadomo, także różne transfery ciekawe przebiegały. No, w Deadline Day na przykład wydarzył się chyba hit tego okienka, czyli Anthony Martial za kosmiczną cenę 50 milionów przeszedł do Manchester United. No i jednocześnie Javier Hernandez przeszedł do Bayeru Leverkusen. To są takie dwa chyba najbardziej znane właśnie z tego letniego ostatniego dnia okienka, ale na przykład kilka lat wcześniej no, działy się lepsze rzeczy, na przykład chyba takim najlepszym rokiem co do Deadline Day był rok 2013, gdzie doszło do naprawdę kilku ciekawych transferów, na przykład Gareth Bale przeszedł do Realu Madryt także za wielką kwotę, około 100 milionów. Na przykład Mesut Özil przeszedł do Arsenalu, także nikt się chyba wtedy tego nie spodziewał. To było takie od tak nagle Özil przechodzi do Arsenalu i już. No i ostatni taki wtedy tam Fellaini do Manchester United, także za wielką kwotę, on wtedy był gwiazdą w Evertonie. No i także ten transfer był takim wielkim zaskoczeniem. No a na przykład rok później, czyli w 2014 na przykład Welbeck przeszedł do Arsenalu, Kagawa wrócił do BVB, czy też Falcao został wypożyczony do Manchester United, czyli jak widzicie, ten ostatni dzień dużo się dzieje w okienku. No, przede wszystkim mamy transfer takich znanych zawodników jak właśnie Özil, Bale, Martial, Welbeck, Falcao, tak więc myślę, że dzisiaj będzie ciekawie. Ja w opisie Wam podsyłam linki do dwóch stron. Pierwszą z nich jest tutaj strona Sky Sports, gdzie możecie śledzić takie newsy dotyczące transferów, no bo raczej tych polskich stron no nie ma co polecać, szczególnie przeglądu sportowego, no bo tam są głównie takie newsy wyssane z palca na wyświetlenia, można powiedzieć. Natomiast ten Sky Sports obserwuję go od dłuższego czasu, no i te ich propozycje są całkiem ok. Natomiast druga strona to jest także od angielskiej telewizji, ale tam macie tylko transfer takie już potwierdzone, nie ma żadnych plotek, są tylko takie, które już zostały oficjalnie zatwierdzone, no i tylko takie się tam znajdują. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że taki szybki odcinek Wam się spodobał. No i że dzisiaj życzę Wam oczywiście, jak i sobie, że dzisiaj no, doczekamy się czegoś ciekawego na rynku. No ja na to liczę, mam nadzieję, że Wy też. Tak więc do usłyszenia, no i siema.